Witam, widzowie.
Szczerze, możesz się już żegnać, bo zaraz umrzesz. Zaraz cię pokonamy.
Ta, chłopie, miałeś jedno zadanie, nie? Miałeś wygrać arenę, o która była najważniejsza i ją akurat przegrałeś, ale nie powiem, o którą mi chodzi.
Spokojnie, tej nie przegram.
Mhm.
No spokojnie, jak do ciebie dojdę, to zobaczysz siłę.
Dobrze, dobrze. Mi zaraz miecz wypadnie i będzie koniec gry.
No, cpotworek was tam szkoli, sztywną ręką was trzyma, to ja też to zrobię.
Ciekawe, <laughs> co ty gadasz? <laughs>
No i myślisz, że ja nie wiem?
No chyba ja czegoś nie wiem.
No spokojnie, zaraz się dowiesz, kto jest mistrzem tej gry.
Ej, troszeczkę za blisko jesteś, powiem ci tak.
Oj, będziesz jeszcze bliżej.
Jezu, jaki ty jesteś niemiły.
A? Słuchaj, to za wszystkich tych widzów, co wyzywałeś na live'ie.
Ej, ja nigdy nikogo nie zwyzywałem, proszę się ogarnąć.
Dobrze, dobrze, dawaj, chodź tu.
Jakaś woda by mi się przydała, żeby jakoś zeskoczyć stąd od ciebie, bo się boję.
No, spokojnie, ode mnie nie ma ucieczki. No dawaj.
Mm. Dobra.
O, ale proszę nie gryźć.
Oj! Oj!
Oj, dobra, jednak jeszcze żyję, jeszcze żyję.
O kurde.
A cię dorwę jeszcze tam.
Mam niebezpieczną sytuację.
Oj, zaraz cię z niej uratuję.
No, nie, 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 no kurde, no nie!
Ara!